Tymczasem w ogrodzie wierzby, przestronnym, zadbanym, pszczoły pracowicie pyłek na złoty miód zbierały. Swym zaangażowaniem przypominały, że radośnie wiosnę już przywitały. Wśród klombów kwiecistych i przystrzyżonych krzewów, rozsianych po całości ogrodu aż do wszystkich jego brzegów, biegła dróżka slalomem, kamykami przybrana, beztrosko zakręcona, pofalowana. Przy studni w lewo duży łuk kreśliła, a za wierzbą i stawem niewielką pętlę zrobiła. Bieg ten, nieprzewidywalny i uroczy, kończyła patrząc w lasu ciemnozielone oczy. A przy lesie nieopodal, gdyby się tak dobrze przyjrzeć, dostrzec można było dom, prawie jak bajkową willę. I choć wiosna przyszła i zielenią trawy pościeliła, i śpiewem ptaków radość naturze rozdzieliła, wierzbie jednak radość ta niewiele się udzielała. Ona jedna, która wciąż samotnie stała, płakała. Znów łkała cichutko, a łzy jej spływały sobie wolniutko. Kap, kap, serduszko daje znak. Kap, kap, jak gdyby czegoś brak. Błyszczą kropelki w zielonej koronie, wierzba stara we łzach znów tonie. Dnia następnego, po obfitym deszczu, słonecznie, lecz mgliście i mokro było jeszcze. Przy krzewach na skraju ogrodu po tej nocnej plusze wystawały z trawy różnej wielkości bladoszare kapelusze. Koko i Fred, mimo tej wilgoci i chlapania z każdym krokiem, śniadaniem rozpoczęli dzień we własnym ogrodzie z pięknym widokiem. W pewnym momencie królik przerwał chrupanie, bo zdawał się słyszeć jakieś stłumione szemranie. Nadstawił dużych uszu i Fred dołączył do niego, jego najlepszy kolega. Razem próbowali usilnie dociec, skąd ten szept właściwie dobiega. Nasłuchiwali, jednocześnie przeżuwając, nic nadzwyczajnego nie przeczuwając. Koko pyszczek otworzył, by ugryźć następny kęs soczystej sałaty, gdy nagle usłyszał głos wystraszony, próbujący uniknąć dramatu. Halo, uwaga, czyżbyś próbował mnie zjeść? Mój apetyczny wygląd łatwo może cię zwieść, lecz my nie należymy do grzybów jadalnych. Jesteśmy grzybami do zadań specjalnych. Jak widzisz, wspólnie toczymy tu ważne dyskusje. Należy omówić wszystkie sprawy, naglące problemy i ich reperkusje. Na przykład jedna wierzba, co to często płacze. Że tak wprost się wyrażę, proszę mi wybaczyć. Mówią, że zbyt obficie swoje łzy wylewa, przez co wody w stawie wciąż przybywa. Liczba zażaleń nie maleje, rosnące przy niej malwy truchleją, że w końcu je zaleje. Z tym samym problemem borykają się hortensje i róże. Dla nich to również może stanowić niewygody duże. Obecne miejsce im tak odpowiada, że niechętne są do tego, żeby się znów przesadzać. Przyroda, mój drogi, w równowadze powinna trwać, inaczej wokół chaos się tworzy, zamiast wszechobecny spokój i ład.
A powiedz nam, jak ty się, drogi kolego, zwiesz i czy możesz nam zdradzić, skąd ty to wszystko wiesz? Jestem Eustachy, Eustachy Grzyb, odpowiedział krótko i zwięźle, stanowczy był to grzyba typ. Pod powierzchnią w glebie ciągniemy mikroskopijną nić, co pozwala nam tworzyć obszerną, łączącą nas ze sobą sieć. W ekspresowym tempie przesyłamy informacje, szybciej nawet niż niejedne telewizyjne stacje. Dzięki temu właśnie wszystko wiem. No proszę o cokolwiek chcecie, pytajcie mnie. Informacje z pierwszej ręki, relacje z całej dzielnicy i te dawne, i te świeże pogłoski, nie tylko z okolicy. Eustachy, to co mówisz jest interesujące. Nie wiedziałem, że takie rzeczy możliwe są pod słońcem. Jestem ciekawy, dlaczego wierzba płacze. Bardzo chciałbym ją poznać i się z nią zobaczyć. My w sobie przecież tyle radości mamy. Dlaczego chociaż części tej radości jej nie oddamy? Na myśl, że mogliby spróbować razem z Fredem wierzbę pocieszyć, Koko niezmiernie się ucieszył. Przykro mi, że wierzba tak obficie łzy wylewa. Czy wiadomo, nad czym tak ubolewa? Na to grzyb odpowiedział nieco zmieszany. To jedyny fakt, który nie jest mi znany, bo przez samą wierzbę został zapomniany. Jakiś czas później, po wspólnej naradzie, zdecydowali, że nie mogą oprzeć się tej eskapadzie. Jednak czy w ogóle jest ona możliwa? Czy trasa nie jest zbyt długa, zbyt uciążliwa? Dzień dobry, bocianie, jak ci się spało? Czy miękkie miałeś w nocy posłanie? Dziękuję, Fred. Noc spędziłem wyśmienicie. Muszę przyznać, że spokojne i dostatnie macie tutaj życie. Co prawda dopiero od kilku miesięcy tu mieszkamy. Myślę, że w jakimś sensie wciąż się jeszcze zadomawiamy. Rodzice Agatki jakiś czas temu zdecydowali, byśmy cały nasz dobytek ze sobą zabrali i tutaj wszystko od nowa zaczęli. Sądzę teraz, że rację mieli. W podobnym miejscu chciałbym gniazdo zbudować i z piskląt z czasem młode, mądre bociany wychować. Myślę, że dziś mogę już ruszyć w dalszą drogę. Mam nadzieję, że ja również kiedyś wam w czymś pomogę. Czuję, że jestem już prawie u celu. Brakuje mi jedynie mil kilku, niewielu. Szczerze mówiąc, z nieba spadłeś nam w samą porę, bo również będziemy wyruszać w podróż. Nie wiemy jednak, w którą stronę. Ze względu na to, że nie latamy, więc sami zrobić tego nie możemy, czy mógłbyś z lotu ptaka rzucić okiem na najbliższe tereny i zobaczyć, czy do ogrodu wierzby stąd daleko, czy lepiej podróżować jakimś środkiem transportu, czy pieszo? Z wielką chęcią wam pomogę. Chociaż tyle dla was zrobić mogę. Do zobaczenia za dobrych kilka chwil. Przejrzę teren w obrębie kilku mil. Mam nadzieję zrobić gruntowne rozeznanie i ze wszystkich spostrzeżeń złożyć wam sprawozdanie. Bocian rozłożył skrzydła i wzniósł się w niebo. Poszybował, zrobił na niebie koło, następnie skręcił w lewo. W mgnieniu oka zniknął nad koronami drzew. Nastała cisza. Czasem słychać było jedynie ptaków śpiew.
Jakiś czas później, w samo południe, gdy słońce stanęło wysoko i promienie grzały cudnie, bocian pojawił się na horyzoncie, a chwilę potem był już na twardym lądzie. Koko i Fred z niecierpliwością wyczekiwali, aż bocian opowie, czy coś ustalił. A więc, moi drodzy, znalazłem wierzby ogród. Przyjrzałem mu się z wysoka i zdecydowałem się na powrót. Okazuje się, że to całkiem niedaleko, co prawda za jedną wartką rzeką, myślę jednak, że uda się wam tam dotrzeć, choć o niejedno niebezpieczeństwo możecie się otrzeć. Musicie iść najpierw brzozową alejką, minąć stragany w miasteczku i mały sklep z długą do niego kolejką. Korzystając z autobusu publicznej komunikacji, wysiądziecie przy placu zabaw na trzeciej stacji. Następnie udacie się drogą przez las. Dalej pewnie jeden z jego mieszkańców poprowadzi was. Przejdziecie kładką nad strumieniem, a stamtąd to będzie już rzut kamieniem. Zaraz wam to krótko podsumuję, prostą mapę dziobem w piasku narysuję. Koko rzekł, wspaniale! Teraz, skoro do wierzby znamy już drogę, wyruszymy razem w naszą pierwszą przygodę. Dziękuję wam, kochani, za waszą gościnność, za dobroć odwdzięczyć się to moja powinność. Lecę zatem dołączyć do moich bliskich, uściskać ich i opowiedzieć im o wszystkim. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, zanim zima tę krainę nawiedzi, w drodze do ciepłych krajów tym razem nie sam, lecz z moją rodziną was odwiedzę. Rodzina to najważniejsza rzecz na świecie, bez niej samotni jesteśmy przecież. Ja trochę świata już zwiedziłem, lecz z rodziną jakoś czas milej płynie. Bocian ponownie wzbił się w powietrze, zakręcił zwinnie w locie przy dobrym wietrze, zerknął raz jeszcze na Koko i Freda w zielonym ogrodzie i odleciał na dobre w stronę słońca na zachodzie. Żółw i królik wtedy właśnie zdali sobie sprawę, że czas się przygotować na jutrzejszą wyprawę. Wyruszyć mieli zaraz po słońca wschodzie, ale tylko przy dobrej pogodzie. <clears throat> Chrząknął znacząco stary biały kot, przerywając im planowanie. Pojawił się znikąd, bezszelestnie i niespodziewanie. I choć mieszkał z nimi w tym domu, a raczej na podwórzu, to zwykle w pojedynkę spędzał czasu dużo. Jak to kot własnymi drogami chodził sobie, nie poświęcał się prawie żadnej rozmowie. Wszelkich kontaktów zwyczajnie unikał i z niewiadomych powodów często na wiele dni gdzieś znikał. Prawdą jest też, że nikt go właściwie o to nie pytał. A że oszczędzał siły, bo od dawna nie był już młody, głównie na słońcu się wylegiwał dla przyjemności i wygody. Tym razem, w ramach wyjątku, zupełnie bez powodu, mimowolnie słysząc zaledwie część ich dialogu, że wyruszają w jakąś dalszą drogę, od niechcenia wtrącił krótką uwagę.
Ty, króliku, szybko się poruszasz, a żółw powolny jest przecież. Moi drodzy, jak w podróży pogodzić to chcecie? I minął ich nonszalancko powolnym pląsem, mrucząc sobie dalej coś pod wąsem. Na parapecie przy oknie wygodnie się rozłożył, długi biały ogon blisko przy ciele ułożył. Musieli mu przyznać niestety trochę racji. W żółwim tempie nie zdążą wyruszyć i wrócić do kolacji. Agatka wtedy na pewno się zmartwi i z pewnością tego faktu nie zniesie, że spać będą w zupełnie obcym miejscu lub ciemnym, strasznym lesie. Na samą myśl obaj się wzdrygnęli i zgodnie uniknąć tego pragnęli. I choć kot go nie słyszał, bo już dawno odszedł, Koko mimo to na głos odrzekł. Wizja ta wcale mnie nie zniechęca. Wręcz przeciwnie, pomysłów kurek w głowie odkręca. Fred myślał i myślał, prawie wymyślił, prawie już wiedział, lecz Koko go uprzedził i z dumą powiedział. Niewielkich jesteś rozmiarów, więc mam rozwiązanie dla tej zagadki. Zmieścisz się przecież we wrotkach Agatki. I choć nie będzie to twój naturalny środek lokomocji, nie tylko sprawdzi się, lecz wywoła też nieco pozytywnych emocji. Fred musiał przemyśleć to bardzo dokładnie, bo zawsze wertuje każdą ideę, która mu do głowy wpadnie. Wolał na wskroś to przeanalizować, żeby wszelką ostrożność zachować. Dzięki temu w jednym tempie będziemy podróżować. Tak, myślę, że tego sposobu możemy spróbować. Postanowione. Fred będzie się przemieszczał na kółkach w bucie, a Koko go będzie prowadził z wyczuciem. A kiedy do podwórza wieczór się zbliżył, pomysł wyprawy strach nieco przybliżył, ruszyli do domu do kochanej Agatki, przytulić się i na miękkim posłaniu wyciągnąć łapki. Psst, Fred, szepnął Koko, tylko nie mów nikomu, ale naprawdę miło jest być w domu. Tej nocy Fred bał się, że zaśpi, że rano na czas nie wstanie i śniło mu się, że leciał jak Aladyn na latającym dywanie.